To też było dziwne. Chru, chru. Odblokowano pobicie, jak miło. No dobra, już tam wejdę, bo płaczę. Komputer, już tam nie wejdę. Okej, tylko jak teraz się tam wchodzi? Okej, już wiem. Kurde. Uciekać. Czy mogę biec, bo jeszcze ich zdenerwuję. Aha, już pamiętam, jak tam się wchodziło. No, chwytaj się tego. Czemu się tego nie chwyta? O. Okej, już jestem. Wiecie, co ja myślę, bo jak ja teraz nagrywam, to już jest 12 w nocy. <laughs> I ja myślę, że tylko wejdę na ten punkt widokowy i spadam. <laughs> Jutro nadrobię na pewno. O, i tam jest też skarb, ale już po prostu nie mam czasu, żeby go otworzyć. No cóż. Wspinaczka, wspinaczka, wspinaczka. Że Ezio się nie boi tak wysoko wspinać. Podziwiam go. O. No i cóż tu komentować. Wspinaczka, wspinaczka. Aha, i nie powiedziałem wam. Grę zamierzam przejść w 100% łącznie z punktami widokowymi, ale nie wiem, czy będę zbierał wszystkie pióra. Ten, kto grał w Assassin's Creed 2, wie, o co chodzi.
A dla tych, którzy nie wiedzą, powiem o piórach potem. Okej, no więc jak mówiłem wcześniej, jest strasznie późno, 12 w nocy. No i... Aha, i odblokowało nam się trochę mapy. Dzięki temu punktu widokowemu. No i myślę tak, żeby już zakończyć po prostu. Więc żegnam was, Eistorner. Jest to... No, wiecie co. Dobra, na razie.